To jest takie wkurwiające, kurwa. Otóż młoda Dorota to bardzo obrota, faceta ochota, która ma kota na punkcie czerwonego bereta. No przynajmniej w pojadę znalazłem, kurwa.
Ja pierdolę. Samuel,
O kurwa. Niebo w gębie, kurwa. Mentole chcesz?
no nie.
Kurwa. Nie jest tak łatwo, kurwa. Znaleźć 5 złotych, kurwa. O 5 rano w niedzielę, kurwa. Kurwa, mówiłem ci, że NASA tutaj jest. Napierdalają czerwonymi halogenami, kurwa. Zaraz znajdę 5 złotych, zobaczysz, kurwa. 5 złotych <laughs> albo 5 butelek.
Tak, chyba ci kurwa ktoś z trumny wyciągnie.
Muszą być jakieś butelki, kurwa, na tym zjebanym mieście, no kurwa. Jak byłem we Wrocławiu, to pełno tych butelek, kurwa, spierdalali je, kurwa, wszędzie te, kurwa, żule. Kurwa, ukraińskie, kurwa, śmiecie. Kurwa, jedną butelkę małą, kurwa, <laughs> stuleję nie dostałem, kurwa, bolałem wtedy, kurwa.
Kurwa, trzeba przyznać, że zimno jest trochę.
Bolałem, znaczy, że sikałem, a nie, że bolałem. Mówiłem, że poranki są kurwa, najsmutniejsze.
Ale powinno już być cieplej, kurwa.
Najsmutniejsze i najzimniejsze, kurwa.
Co tam, kurwa, burza idzie, kurwa, <laughs> czy co?
Nie, po prostu tak piździ, kurwa. Wczoraj jak byłem, kurwa, piwo sobie sączyłem nad tym, kurwa, szlakiem kajakowym, kurwa, nad tą ławką, bo tam szlak otworzyli, kurwa, 20, kurwa, tam 4-kilometrowy. <laughs> Kurwa, myślałem, że mam jakiś odpał w ogóle, bo kurwa, patrzę sobie na wodę, a tam, kurwa, taki dym, kurwa, nie? Myślałem, że ktoś tam, kurwa, faję pali, nie? <laughs> No i podeszli tam, kurwa, jacyś tam na drugą stronę, kurwa, pod mostek. Jacyś, kurwa, tam dwa ziomki, nie? Patrzę, kurwa, cała, nagle, kurwa, po pół godzinie, kurwa, cała ta woda była, kurwa, w takim dymie, w takiej parze, nie? I nagle, kurwa, tak mówię, no dobra, no chuj tam, nie? Paruje coś tam. Co robisz? Aha.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. No, ale słuchaj.
Dokument, kurwa!
No, ale słuchaj.
Oławski, kurwa!
No, ty, ale słuchaj. I kurwa, siedzę tam, kurwa, a oni tam drą mordy, tam, kurwa, nie wiem, jakiś, kurwa, nie wiem, znowu Ukraińcy, kurwa, tam drą mordy. Coś tam. No i nagle, kurwa, jeb, kurwa, jak mnie, kurwa, wystraszyli, że chuj. A tam, kurwa, taki fajerwerk rzucili, kurwa. No, masakra, kurwa. Tak mnie przestraszyli chuje, taki, kurwa, rozbłysk był jakby, kurwa. No.
Kurwa, to jest jebane miasto, nawet tutaj pojazd nigdzie nie ma. Kurwa, to jest właśnie najgorsze. O 5 rano, kurwa, piątego dnia, kurwa, piątego <laughs> miesiąca. W piąty dzień tygodnia, o 5 minut po piątej, kurwa, w Oławie.
2 złote. 5 złotych. 5 złotych. Kto ma 5 złotych? 5 złotych. 5 złotych.
Nawet tym, kurwa. O, masakra, kurwa. Myślałem, że się zgubiłeś znowu. 5 złotych. Kurwa, masz swoją <laughs> eksplorację, eksplorujemy, kurwa, całą Oławę, kurwa, o 5 rano, kurwa.
Ty, ale zajebiste zdjęcie, kurwa.
Dzień i noc, kurwa, jako Maxa Ernsta, kurwa.
No, fajne.
No zaraz się obudzisz, zobaczysz.
Tak, i tak pójdę spać.
Też pójdę spać, ale bym chciał, kurwa, jednak kurwa, tą zupę, kurwa. No w chuj, nie?
Wygląda, że kurwa student po kurwa maturze, który szuka kurwa okazji, żeby się nachlać.
No, kurwa. To matura była 20 lat temu, nie? Jak to kurwa typiara przyjebana, kurwa, w Opolu, jak mieszkam. Była taka powykręcona, kurwa, typiara, taką z laską białą, kurwa, taką wykrzywioną, kurwa, tak chodziła. I tak, kurwa, podchodziła ludźmi, tak, kurwa, na zupkę, kurwa, na zupkę, kurwa, tak o, kurwa, na nadgarstek, kurwa. Patrz, kurwa, wszystko zgasło, kurwa. No, a tu pracuje mój stary.
Samuel o poranku.
<laughs> A tu pracuje mój stary, kurwa.
Śniadanie z Samuelem.
No, kurwa, gotuj z nami o 5 rano, kurwa. Już było, kurwa, bakaj z serwatą, gotuj z serwatą o 5 rano, a teraz zwiedzaj z serwatą, <laughs> kurwa. Był jeszcze taki cykl, kurwa, który wypierdoliła, kurwa, ZG. Kurwa, to jest ta Pepsi, kurwa, którą ty ja wyciągnąłem ze śmietnika?
No.
<laughs> To jest inna, tam to była mała. No.
To jest z Biedronki.
Ale co ja mówiłem?
O kurwa, ale mam gumę, kurwa. Poranki są niebezpieczne, kurwa. No. Nie będziemy robić, kurwa, Pepsi, kurwa, żadnej reklamy, bo kurwa nie finansują, kurwa, moich badań <laughs> naukowych. Nad nową, kurwa. O, czekaj, ja tu już kiedyś byłem, stary. Ty, jaka faza, kurwa. Ty. Patrz, jaki zajebisty domek, kurwa. Patrz, to jest moja chata, kurwa. Ty, w ogóle najlepsze, kurwa, było to, że teraz, kurwa, przyszły nowe kwiatki, kurwa, do nas, kurwa, na Biedrę. Kurwa. I tak przyszły takie, kurwa, klony takie zajebiste. Takie klony, nie, że kwiatek jest klonowany, tylko, kurwa, liście klonu, nie? I kurwa, <laughs> wszystkie wyglądają jak marihuana, kurwa, człowieku, w chuj, jak marihuana. Wszystkie wyglądają jak marihuana, w chuj, nie? Tylko, kurwa, różnią się od marihuany to, że mają 5 listków, a nie, kurwa, 7, nie? Ty, kurwa, nie kręć, tylko, kurwa, szukaj pojad, kurwa, lepiej. Pa, zaraz tutaj, kurwa. Ja w końcu jesteśmy na cmentarzu, kurwa. Magnolia! To Wrocław! Magnolia! To Wrocław, kurwa, Magnolia, kurwa. Bierze, kurwa, sponsoruje, nie? Są tam darmowe, tutaj są, kurwa, darmowe, wiem, wiesz, tutaj masz zadupie, kurwa, takie zajebiste. Tutaj masz florę, tutaj masz faunę. Ale pierdolę już, kurwa. To jest jakieś muty, kurwa, że już chuj. I co, my tam wejdziemy, kurwa? Tam jest ten zakaz, kurwa, wejścia. Alarmy są tam.
Tak, na trumnach.
<laughs> Nie ma śmiacia, kurwa, tak? Żeby nikt nie przeruchał trupa. Ła, a my pieczymy.
Wiesz, Samuel, że na cmentarzu trup ducha nie zobaczysz?
Jezu, kurwa, to dobrze.
Bo duchy się boją własnych ciał.
No, kurwa, też bym się bał. Patrz, jakie tu balety były, kurwa.
A few moments later.
Czekaj, bo to kurwa. Zmieniłeś. Co to, kurwa? Patrz, kurwa. Kwiatki dla mojej mamy. <coughs> Smaki Wiktorii, smaki zwycięstwa, nie? Czekaj. Coś tu jebie. Kurwa. Kurwa, nie piję żadnego browara, kurwa, na cmentarzu, kurwa. <laughs> Pojadę. Kurwa.
Chyba będę musiał umyć ręce, jak to się skończy. Gdzie ty kurwa te butelki widziałeś, kurwa? Kurwa. Stary, kurwa. Policja.
G.
Ja pierdolę. Jeszcze ten kaczan się mam jakiś... Ale już jest dobrze, mam jedną butelkę, jedną pojarę i... Czekaj, to teraz musimy iść tam. Pójdziemy tam. Tam jest następny, kurwa, punkt zrzutu. Patrz, jaki kurwa, patrz, jaki zajebiście duży śmietnik, kurwa. Czemu tam z nim poszliśmy?
Tam się nie wyrzuca butelek po piwie. Wiesz? Tam się wyrzuca znicze.
A co ten smutny pan <laughs> powiedział?
Że jedzie do kobiety, żeby mu dała pieniądze.
A wcześniej coś tam, kurwa, o grobie swojego... Czekaj, tutaj, kurwa, zygzakiem będziemy szli, tak jak ja ostatnio uciekałem przed policją. Ty, ja muszę mieć tego browara, kurwa.
No, z jedną butelką to ciężko.
Kurwa, ale mam złotówkę i butelkę.
No.
I pojadę.
To też ciężko.
Nie, kurde, kurwa. Ja pierdolę.
Samuel, mogę się dorzucić. Masz. 5 groszy.
Kurwa, złoty 10 i butelka.
No 5 groszy ci dałem, kurwa, daj spokój.
Złoty 10 i butelka. Co to kurwa jest? Widziałeś kiedyś takie piwo?
<laughs>
Co ci ludzie piją? Nie, nie.
Co ty, Samuel, robisz? Pytanie.
Film kręcę, kurwa!
No ty ja właśnie kręcę ciebie.
Nowy, nowy. Jak to się kurwa nazywa to, co kurwa Dąbrowski kręci?
No oczywiście, że robisz to dla ja wiem.
Czekaj, czekaj, jak to się nazywało, kurwa?
Normalnie pracujący, szanujący się człowiek tak nie robi. Samuel, tu. Samuel.
YouTube, właśnie! Patrz! Facebook serwis! Znalazłem! Facebooka mogę tu zrobić, kurwa! Będzie tu face... Nie, patrz.
Widziałeś?
Dwa.
Kurwa.
Dwa. Takiego kurwa filmu jeszcze nie było, kurwa, żeby coś... O, coś mnie upierdolą mnie! Kurwa! No nie, czekaj.
<laughs>
Kurwa. Czy ludzie nie piją, kurwa?
Masz dwie butelki.
Kurwa. Dobra. Chodźmy tędy, tam jest następny śmietnik, kurwa.
Cięcie.
Zielony LD. Patrz. Kurwa, człowieku. Myślę, że jeśli w tych dwóch, kurwa, śmietnikach będą jeszcze 4 butelki. Butelka zwrotna. O, kurwa. PKP, kurwa. Ty, ale mam, kurwa, maszynkę, co nie? Jak zgubię maszynkę do zrobienia szluk, to się wkurwię. Właśnie to jest najgorsze, kurwa. Mam maszynkę, kurwa, mam, kurwa, tytoń, a nie mam gilz, kurwa. Zawsze czegoś brakuje człowiekowi.
Ale jak to łatwo się stoczyć. Żeby grzebać po śmietnikach.
Nie, że stoczyć, kurwa.
No jak to nie?
Subskrybujcie, kurwa, wbijajcie na Instagram, kurwa, i polubijcie, kurwa, moją stronę na Facebooku, kurwa. Kurwa. 5 razy pet mi wytarł z bazy.
Oławski żulmen.
Kurwa. Kurwa, 10 rzeczy, które wkurwiają w Oławie, kurwa.
Brak butelek.
Pierwsza, kurwa, brak butelek, kurwa, wszyscy albo rozpierdalają, albo zapierdalają żule, kurwa. Druga rzecz, kurwa, kurwa, każde miasto, kurwa, tętni życie, kurwa, w sobotę wieczorem, kurwa, gorączka sobotniej nocy, a w sobotę co, tylko, kurwa, tropik dla Ukraińców, kurwa. Dobra, zostanę, kurwa, autobusowy, widzisz, kurwa?
<laughs> Ekspert, kurwa.
Moim skromnym zdaniem nie znajdziemy tu niczego, bo tylko tu widzę tylko, kurwa, na ten. Albo Lubelska, albo Korona Extra. Korona Extra! Żubr! Rajd! Mountain! Lubelska Śliwowica! No ale nie, tutaj nie znajdziemy, tam prędzej. New, Nowa Holandia, Oława, Nowa Holandia, nie? No. Kurwa, pod świetnym patronatem, kurwa, świętego Józefa Apostoła, XIV Ludwika. Zobaczysz, kurwa. No, okej. Zakaz palenia na terenie obiektu. Nie palę, kurwa, bo nie mam ognia, kurwa. Kurwa, nie mogą ci ludzie, kurwa, harnasia bić, kurwa, z butelki.
Samuel, tam jest jeszcze kolejny.
Ty, dobra. To, kurwa, zygzakiem, kurwa, ale tutaj nic, tutaj nic. Żytniówka, kurwa, poszła. O, kurwa, się zmęczyłem.
Przygody młodego Menela.
Nie.
Część pierwsza.
Kurwa, część ostatnia, kurwa.
Taki kurwa prank, kurwa, oławski, kurwa.
W chuj.
Zaraz ktoś kurwa z pracy będzie kurwa wracał, na pewno ktoś miał kurwa w Oławie nockę. Witamy na Włościach. Między budynkami trzeba iść, kurwa, gdzieś pod kartówy, kurwa. Na pewno ktoś wyjebał, kurwa, chociaż jedną butelkę, kurwa. Tam jeszcze tam jest następny. Wszystko, kurwa, widzimy. A to kurwa sam keps. Dodaj sam keps. O kurwa. Już mi kurwa pojada się zgasiła. Mam nadzieję, że mój stary kurwa nigdy nie zobaczy tego filmu. Kurwa, patrz, skarpetki kurwa mam, patrz kurwa. O ja pierdolę. No, McDonalda się kurwa wpierdalało, nie? No, McDonalda kurwa, wej. Lufa obspermiona kurwa. Co kurwa, co to?
Kondony.
Silikonowy bicykl. Stare zużyte kondomy. Butelki zapierdalałem sobie kurwa, nie? No, setunie się piło, dwusetunie i kurwa zapiło się kurwa kubusiem plejem, nie? A kurwa dla mnie to butelki kurwa tylko cisjowianka kurwa niedopita kurwa. A browara to już nie ma dla szefa, nie? Dzika wiśnia kurwa. O smaku dzika wiśnia, alkohol 9... Kurwa pisze, kurwa gdzie oni to sprzedają, kurwa widziałeś kiedyś coś takiego, alkohol 9%.
W plastikowej butelce.
No, w plastikowej butelce, kurwa, niesamowite, kurwa.
Domator.
Domator, kurwa, dobra.
Domator.
Wracamy tutaj ten, z powrotem, być <laughs> dobrym chrześcijaninem. Wracamy, kurwa, żebym ja butelek nie zapomniał, bo się wkurwię.
<laughs> Ale masz wybór. Ale masz wybór.
Plastik. Puste. Patrz, papier tworzywa sztuczne to nikt nie wrzuci. No bo kara, kurwa. Kurwa. Tyle alkoholików, kurwa, w Polsce nikt nie pije piwa?
O Jezu, jak zajebało.
Nie czuję.
<laughs> Tylko karku mi nie kręci. Nie no, kurwa. Nie no, patologia, kurwa. Żeby piątego, kurwa, piątego nie było żadnej butelki, kurwa, patrzę, kurwa. Hojnie obładowany, kurwa. Też ktoś skarpetki wyrzucił. Rękawiczki ktoś, a już kurwa nie jest zimno w łapki, nie? Nie będzie zimno w łapki, kurwa. Wiosna się zaczęła, nie? Pieluchy, kurwa, nie, nie, nie. Tutaj są takie dwa szare śmietniki. Tylko mam nadzieję, że one nie są na łańcuchy, nie? Kurwa, pójdziemy tam, kurwa, <laughs> przynajmniej coś opierdolimy, nie? Że kurwa dobrze jemy, kurwa, nie? Ja przynajmniej dobrze jem. O kurwa, jakie to życie po ławie jest ciężkie.
To może w poszukiwaniu, kurwa, przyszłości.
W poszukiwaniu zaginionych butelek, kurwa. Ty myślisz, że tu kurwa są jakieś śmietniki?
Nie.
Oj, to były same kurwa butelki, kurwa, przygotowane. Oj, patrz. Kurwa. Też to butelkowe.
Czuję pizzę.
O, tutaj właśnie kurwa, mój ziomek kurwa tutaj ma biuro, nie? Tylko dzisiaj jest nieczynne, bo jest niedziela, nie? Ty patrz, ale reklamę mu robię, nie?
Niech patrz. Czuję pizzę.
Kurwa, no bo...
Tam, tu jest otwarte w ogóle.
Nie, jest zamknięte.
Tam, da, tam o. Tu jest otwarte.
Nie sprzątają pewnie. Co tak, kurwa?
No, enklawa jest otwarta.
O, ja pierdolę.
No. Ale jebie.
Co? To wietrzą po prostu. Wietrzą. Nalej mi pani piwo z lodówę? <laughs> Lodówę piwę. W butelki tam.
Ale pachnie? <laughs>
Patrz, jakie marnotrawstwo, kurwa, okropna bez kitu, kurwa. Ale samą wodę tą, kurwa, ludzie piją, kurwa. Nesty, kurwa.
Samuel.
O, kurwa, usługi elektryczne. Tam będą, tam chujowo, tam będą pierwsi gówna.
<laughs>
Ale tam jest coś. Tam jest coś, nie wiem, bo będziemy musieli, kurwa. To jest najgorsze, kurwa.
Piękny poranek.
O kurwa, wyrzucę, kurwa, ze społeczeństwa. Tutaj piją często, kurwa, gówniarze. To znowu Facebook serwis. No full service, <laughs> kurwa. Somersby. No nie, to nie, to nie. Nie jest zabawne wszystko, to jest, kurwa, ciężka praca. Ciężka praca.
Patrz, Samuel, co tam jest. Patrz, co tam jest.
O kurwa. Mekka, kurwa, dla menela. A nie, no kurwa. Naprawdę, kurwa, tak ciężko, kurwa, tę bólę to...
Nie, to nie jest na kaucji. To jest bez kaucji.
Staropramen Leżajsk. Piwo Leżajsk Świetli, pasteryzowany piwo Leżajsk. Słowenii woda, jęczny skład, jęczmień chmielowy wyrobku, uprawiony chmielowy wycisk, oksid. Kurwa, pisze, że to jest... Kurwa. Nie no kurwa, no bez jaj, kurwa, ja nie pójdę do domu, póki, kurwa, nie znajdę, kurwa, 6 pierdolonych butelek, kurwa. O, kurwa, zabawne, kurwa. Mhm. Kurwa, stary, muszę zepsuć telewizor, kurwa. Pa, no kurwa, zabieram. Szkło. Ja pierdolę.
Samuel. Samuel.
Znalazłem.
Samuel.
Znalazłem, stary.
Patrz, patrz, a ja znalazłem trumnę.
Jo. Czekaj, czekaj, patrz, stary, kurwa, co ja znalazłem. O ja pierdolę.
No, to jest kaucja.
Wszedłem tu, ale boję się, że się pokaleczę. Trzecia butelka, kurwa. Wow. O ja pierdolę, patrz, jakie kurwa ktoś miał gadżety na składzie, kurwa. Patrz na to, stary, kurwa. Tego to, kurwa, to za czasów recesji było, kurwa, tego. Ty, no ja pierdolę, kurwa. Nie, niesamowite. I to wszystko ludzie, kurwa, piją w jeden wieczór? Nie. Kurwa, same Carlsbergi. Kurwa, czemu Carlsbergi nie są na promocji, kurwa? Co ja mam? Kurwa.
<laughs>
O, jak zajebisty, kurwa. Dolce Novella, kurwa. Jeszcze z korkociągiem, kurwa. To wezmę, kurwa. Nie, kurwa, się ujebałem, mój no... Kurwa. Patrz, jak się ujebałem. Co? Że ktoś srana mnie z góry. Ty no bez jaj, no. No bez jaj, same Carlsbergi, Somersby. No kurwa, ludzie to w ogóle, kurwa, szacunku do siebie nie mają chyba, no. Żeby kurwa kupować, kurwa, piwo bez kaucji, no kurwa. Ja pierdolę.
Ty tam chyba miałeś po Lechu butelkę.
Co ty pierdolisz to, kurwa, gdzie? Czekaj na mysłu.
Tam gdzieś poleciała.
Bezzwrotna. Lecha, kurwa, Leszek. Chuja, Lech, kurwa, Carlsberg. Ale no Lech jest, ale to jest ten, kurwa.
Mhm.
Się, kurwa. Kurwa.
Cięcie.
Kurwa, patrz, jakie zajebiste baletki, kurwa. W sam raz na mój recital nowy, kurwa. Tutaj, kurwa, chujowo, kurwa. Ale nie no, kurwa, te są zajebiste, kurwa, patrz. Ty no, no kurwa, jakie mokasyny, kurwa. Doc Martensy się chowają, kurwa. Ty nie no, bez jaj, kurwa, mój rozmiar. Patrz, pasują, kurwa. Nie no, trochę, kurwa, za luźne. Ty, jakie zajebiste, kurwa. Takie ludzie, kurwa, to ja wypierdalam w tych, kurwa. Te, kurwa. Pa, zajebioza, to wypierdalaj, kurwa. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Cięcie.